Księga Jeremiasza, rozdział 7, część pierwsza.
Słowo, które doszło Jeremiasza od Pana. Stań w bramie domu Pana i zwiastuj tam to słowo i mów. Słuchajcie słowa Pana, wy wszyscy z Judy, którzy wchodzicie do tych bram, aby oddawać Panu pokłon. Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Poprawcie swoje drogi i czyny swoje, a sprawię, że mieszkać będziecie na tym miejscu.
Bóg kazał Jeremiaszowi stać przy bramie świątyni i mówić ludziom, którzy wchodzili tam do świątyni, że źle żyją i że Bóg może ich wypędzić z ich ziemi. Kiedy Bóg powoływał Jeremiasza na proroka, to Jeremiasz się bał. Pewnie właśnie bał się czegoś takiego. Przez tę bramę musiały przechodzić tysiące ludzi i na pewno nie podobało im się to, co słyszą i dawali pewnie to Jeremiaszowi odczuć.
Nie polegajcie na słowach zwodniczych, gdy mówią: Świątynia Pańska, świątynia Pańska, świątynia Pańska to jest. Lecz jeżeli szczerze poprawicie swoje drogi i swoje czyny, jeżeli uczciwie stosować będziecie prawo między ludźmi, jeżeli obcego przybysza, sieroty i wdowy nie będziecie uciskać i krwi niewinnej przelewać na tym miejscu, ani też chodzić za cudzymi bogami na własną zgubę, wtedy sprawię, że będziecie mieszkać na tym miejscu, w ziemi, którą dałem waszym ojcom od wieków na wieki.
Rodacy Jeremiasza uważali, że bezpieczeństwo daje im ten fakt, że w Jerozolimie jest świątynia Boga. Spodziewali się, że Bóg będzie bronił tej świątyni niezależnie od tego, jak oni żyją. Jeremiasz im mówił, że się mylą, że Bóg widzi całe ich zło, to, że wyzyskują tych, których mogą wyzyskać, czyli przede wszystkim słabych, przybyszów, sieroty i wdowy, że mordują, że nie przestrzegają prawa, że czczą bałwany i zapowiadał też z polecenia Boga, że jeżeli się poprawią, no to Bóg ich pozostawi w tej ziemi, którą dał ich przodkom, a jeżeli nie, to nie.
Oto wy polegacie na słowach zwodniczych, które nie pomogą. Jak to? Kradniecie, mordujecie, cudzołożycie i krzywo przysięgacie.
Składacie ofiary Baalowi i chodzicie za cudzymi bogami, których nie znacie, a potem przychodzicie i stajecie przed moim obliczem w tym domu, który jest nazwany moim imieniem, i mówicie: jesteśmy ocaleni, aby dalej popełniać te wszystkie obrzydliwości.
Te słowa o gwarancji bezpieczeństwa, które daje świątynia pańska, były zwodnicze. Jeremiasz mówił, że jego rodacy są obłudni, bo popełniają przeróżne grzechy, a potem przychodzą do świątyni i udają pobożnych i wierzą, że ta obłuda ich ocali. I to wszystko mówił tym tysiącom ludzi przechodzących przez bramę.
Czy jaskinią zbójców stał się w oczach waszych ten dom, który jest nazwany moim imieniem? Oto i ja to widzę, mówi Pan.
Jezus, kiedy wypędzał przekupniów ze świątyni, mówił, że zrobili z domu jego ojca jaskinię zbójców. Cytował słowa Jeremiasza.
Lecz idźcie do mojego miejsca w Sylo, gdzie niegdyś dałem mieszkanie mojemu imieniu, i zobaczcie, co z nim uczyniłem z powodu złości mojego ludu izraelskiego.
Kiedyś w Sylo stał namiot spotkania, zanim powstała świątynia, i Jeremiasz przypominał, co się stało, kiedy Żydzi uznali, że Arka Przymierza zapewni im zwycięstwo nad Filistynami, a w tym czasie arcykapłanem był Heli, a jego synowie za nic mieli świętość ofiar i wykorzystywali swoją pozycję i pozycję swojego ojca dla własnej korzyści. Bóg sprawił, że Żydzi przegrali bitwę z Filistynami. O Arkę się zatroszczył, ale Żydzi musieli cierpieć z powodu tej klęski i zniszczenia, które potem nastąpiło.
Otóż teraz, ponieważ dopuszczacie się tych wszystkich czynów, mówi Pan, i chociaż mówiłem do was nieprzerwanie i nieustannie, nie słuchaliście, i chociaż wołałem do was, nie odpowiadaliście. Uczynię domowi temu, który jest nazwany moim imieniem i na którym polegacie, oraz miejscu, które dałem wam i waszym ojcom, to, co uczyniłem z Sylo.
Bóg zapowiada, że to, co stało się w Sylo, znowu się stanie, że tak jak został zniszczony namiot spotkania, tak zostanie zniszczona świątynia.
I odrzucę was od mojego oblicza, jak odrzuciłem wszystkich waszych braci, cały ród Efraima.
Kiedy Jeremiasz to mówił i pisał, to Królestwo Izraela już nie istniało i zapowiadał, że Judę czeka taki sam los, jeżeli się nie nawróci.
Świt już się budzi, więc wstań, przetrzyj oczy, idź do ludzi i powiedz im, że ich kocham. Słońce już wstało, ciepło wokoło, ludzie wokoło, więc powiedz im, że ich kocham. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Gdy idziesz ulicą, gdy jesteś wśród ludzi, to podejdź śmiało i powiedz im, że ich kocham. Przypomnij im o mnie, o mojej miłości, bo już zapomnieli i powiedz im, że ich kocham. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Posyłam was na każdy dzień, bo ludzie wciąż nie znają mnie. Posyłam was znów jeszcze raz na ciężki trud, który już znasz. Posyłam was.